Sergiusz Górski, Nitrozyniak. Nitro czy Nitrozyniak, jak wolisz w ogóle?
Jak ty wolisz?
Nitro, krócej.
No to nitro.
Więc słuchaj, jak podsumujesz dzisiejsze wydarzenia na Hype MMA 1?
Było fajnie, szybko. Fajnie i szybko.
No właśnie, to szybko, <laughs> bo ta ilość szybkich zakończeń cię nie martwiła na początku, że walka po walce i mało było przerw.
Znaczy wiesz co, mnie to nie ten, mnie to nie... Takie było założenie, żeby właśnie, żeby ludzie tam nie kalkulowali, tylko wjeżdżali w siebie i niech wygra lepszy. Takiej swoistej igrzyska śmierci, nie? I tyle, więc też nie mamy na to wpływu, nie? Czy walka będzie trwała 5 rund, czy będzie 2 rundy, czy 3 rundy. Znaczy inaczej, możesz mieć wpływ na to, czy będzie trwała 5 rund, bo musisz najpierw taki kontrakt podpisać, ale no nie ma wpływu na to, czy będzie trwała 12 sekund, czy będzie trwała pełne 9 minut, więc no, co my możemy? Mi się to fajnie oglądało dynamicznie, ale wiesz, ile ludzi, tyle opinii. Ale już poruszaliśmy taki temat, że jeśli takie mają być fajne i dynamiczne, to jest coś, czego szukamy, to może, czy żeby ten produkt nie był bogatszy
O kilka walk.
o kilka walk więcej.
No też się dzisiaj tutaj zastanawiałem, bo mówię, no to jest niemożliwe tempo po prostu.
Fajne, ale dajcie jeszcze za dwie, nie?
Tak. I brakowało troszeczkę takiego, no akurat Pawlo i Adix dali taką walkę, która trzymała w napięciu.
Trzyma w napięciu i ponadto jeszcze potężny underdog wygrał, więc w ogóle już była chyba... To było tak, wiesz, po tych trzech pierwszych walkach było, kurde, co tak krótko, chcemy dłużej, zawsze wygrywają ci sami, a tu nagle, wiesz, wchodzą 3 rundy, wygrywa underdog i wiesz. Wydaje mi się, że każdy fan, który oglądał dzisiejszą galę, mógł się czuć usatysfakcjonowany, bo i była walka, gdzie wygrywała, ogólnie czterech underdogów dzisiaj wygrało, ale taki potężny underdog i była walka, taki szybki knockout i było duszenie i był knockout w stójce, więc chyba każdy powinien być zadowolony. No nie wiem,
Czy się mylę, ale przegrałeś 500 zł <laughs> dzisiaj. Czy nie?
no i po co mi przypominałeś? To faktycznie przegrałem.
Znaczy nie, to Wardęga mi przypomniał, bo powiedział, że był taki szczęśliwy, że wygrał 1500 zł, bo postawił na Pawlo właśnie.
A nie, on wygrał tylko 1000, Wojtek się z nim nie zakładał. Tak.
Tak, a to o 500 będzie biedniejszy z tej całej.
No 500, znaczy nie, no nie będzie, <laughs> niech nie będzie już taki zachłanny i tak jest kafla do przodu.
Tak, ale Wojtek też przyznał nagrodę, nie wiem, czy wiesz, 7000 zł dla Pawlo, tak?
Ja też przyznałem, ale nie dla Pawlo, tylko dla Kalbara.
Za co dokładnie?
Teoretycznie nagrody włodarzy, czyli te 7000 złotych miały, Boxdel miał przyznawać za najlepsze poddanie, ja za najlepsze KO, a Wojtek za najlepszą akcję przeprowadzoną przy użyciu tej nowej areny.
Mhm. Mhm.
No ale z racji tego, że nie było jakiejś super akcji przy użyciu areny, to Wojtek no, nie mógł przyznać.
Mhm.
Z racji tego, że Super Fight też się nie, że Super Fight też nie był brany pod uwagę, no to nie było innego nokautu w stójce, więc ja postanowiłem przyznać Kalbarowi, on Pawlowi i Boxdel przyznał swoje 7000 dla Kuba trenuje za...
Aha. Myśmy tego akurat nie słyszeli, bo mamy wyłączony głos tutaj, będąc wewnątrz.
Mhm.
Widzieliśmy tylko walki same, natomiast nie widzieliśmy jakby opinii i rozmowy całej nie słyszeliśmy.
No tak, dlatego postanowiłem tutaj wytłumaczyć.
<coughs> Sprostować, wytłumaczyć. Słuchaj, jeszcze tak, zapytam cię o samą arenę i sprawdzenie tego. Byłeś sceptyczny patrząc na tą arenę na początku? Martwiłeś się, że coś może tutaj nie zagrać, nie wypalić, bo to jest w pewien sposób hybrydowa arena, tak?
Nie, powiem ci, że nie, bo ja wiedziałem od pierwszej minuty, gdy mnie wtajemniczali w projekt Hype, jak ta arena będzie wyglądać. Jak ta arena będzie wyglądać, więc ja to wiedziałem, ale byłem ciekawy.
Mhm.
Owszem, byłem ciekawy, więc byłem ciekawy w momencie, kiedy mi to przedstawiali, byłem ciekawy w momencie, kiedy ją pierwszy raz zobaczyłem i dopiero dzisiaj możemy sobie jakieś wnioski wyciągnąć. No i wydaje mi się, że ma to swoje plusy. Sprzyja to przede wszystkim walce parterowej, niestety, której ja nie lubię, bo wolę dużo bardziej oglądać walki w stójce.
Mhm.
Dlaczego? Bo w momencie, kiedy dochodzisz do końca, do tych skosów dochodzisz, to bardzo łatwo jest kogoś przewrócić.
Mhm.
Wystarczy go lekko popchnąć i ta osoba leci. Nie ma gdzie się podeprzeć. No i przez to bardzo często ktoś leży, więc jak ktoś leży, no to wiadomo, że już
I ciężko było wstać w ogóle chyba, to też zauważono, nie?
i ciężko było wstać. No, taka jest konwencja i zawodnicy w sumie nie wiedzieli, na co się pisali, bo dopiero z czasem odkryliśmy tą kartę. Ale wydaje mi się, że na następnych galach, z racji tego, że oni już będą wiedzieć, z czym to się, jak to wygląda, no to będą też się pod to przygotowywać. Też jest taka szansa, że oni może nie tyle, że się nie da tam wstać, tylko że oni nie wiedzieli, jak wstać, no bo normalnie masz siatkę czy w ringu, no to wiesz, no wygląda to inaczej.
I mieli krótki czas na przygotowanie.
I mieli krótki czas na przygotowanie. Ponadto też trenerzy tych zawodników, no to też pewnie najprawdopodobniej pierwszy raz coś takiego na oczy widzieli. I jak oni mieli ich, nie wiem, od 3 tygodni przygotowywać, jak się na tym skosie bić, nie?
No tak, ale to wiadomo, że powiedzmy, jeśli oni mieli krótki czas na przygotowanie, warunki były równe dla wszystkich.
No tak.
<clears throat> Natomiast powiedz mi tak, bo część tych zawodników przegrała, tak? Są przegrani, ale mimo porażki zawsze kogoś tam się dowartościowuje, albo powiedzmy za serce, albo za to, że dobrze wypadł, albo też jest dobrze odbierany mimo porażki. Kogo byś z tych przegranych wyróżnił?
Barego.
No muszę przyznać, że ten chłopak zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie, bo przyszedł tutaj, w ogóle pogratulował swojemu rywalowi, <clears throat> miał tutaj takie swoje, udzielił,
Bo to jest charakter, bo to jest, jakkolwiek to brzmi, pomimo że to słowo w ostatnich czasach, ogólnie to zdanie, które ja zaraz wypowiem, jest nadużywane, ale tak szczerze, no jest to charakterny chłopak, który ma jakieś zasady wpojone, więc no i tyle, więc mnie nie zaskakuje jego zachowanie po walce, bo to jest naprawdę bardzo w porządku człowiek. No i tyle, no i się nie udało.
czyli można powiedzieć, że Barry jeszcze być może dostanie szansę, tak?
Znaczy, no może zostać lucky loserem, a to już od widzów zależy.
Z tych zawodników, którzy był tam Chrisu, który <coughs> straszliwie dymił, jak ty w ogóle oceniasz jego postawę, bo trochę wniósł ożywienia, jakby na to nie patrzeć.
Nie za dobrze oceniam.
<laughs> Rozumiem. Rozumiem. A na przykład Bercik, tak? Gambarian, no kurczę, mimo wszystko dysproporcja warunków fizycznych, ale chłopak tutaj serce do walki pokazał ogromne.
No to wiesz, no to już nie ode mnie zależy, co z przegranymi zrobić. No, widzowie będą głosować, nie?
Słuchaj, sumując wszystko już, jaką byś ocenę na przykład wystawił tutaj w 10-punktowej skali na przykład? To była gala na 9, 8, tak?
Na dziewiątkę. Na dziewiątkę było.
Czego jeszcze brakowało? Dłuższych walk?
Znaczy nie, wiesz co, no ja uważam, że rzeczy idealne nie istnieją, więc w momencie, kiedy chodzisz, mówisz, no 10 na 10, raz, że wykazujesz takie bycie zarozumiałym. Mi się po prostu podobało, jestem zadowolony. Jeśli chodzi o galę samą w sobie, nie było problemów technicznych, więc
No tak, to jest duży, duży stres.
czego chcieć więcej. Wiesz co, teraz no, inne zastosowanie technologiczne, innowacyjność przede wszystkim. To jest słowo, które definiuje te nowe zastosowania i tyle, więc no, była bardzo mała szansa, że coś się wydarzy, bo szansa jest zawsze. 9 na 10.
Ja widzę, że dzisiaj jesteś bardzo elegancko, już na koniec tak powiem. Przejąłeś się rolą włodarza tutaj tej organizacji
Nie, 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 dołączyłem do Teamu X i reprezentuję czarny kolor.
i czarne okulary. Dzisiaj miałeś, nie raziło cię dzisiaj reflektory.
Dzisiaj mnie nie raziło. To ogólnie światło było dużo lżejsze, ale dopełniało outfit.
Nitro, bardzo dziękuję za wywiad i za dzisiejsze spotkanie, rozmowę. Do zobaczenia.
Dzięki bardzo.
Dzięki.